Oho. Jak wygląda sonda? Lądowanie sondy meteorologicznej między Konarami a Damianowem. Mamy tu co? Piękna czasza. Jak zwykle 60 metrów sznur linki. Tak to wygląda tutaj. Ze wszech stron można pokazać. A jeszcze czaszy balonowej. No a gdzieś tam 60 metrów piękny kołowrotek. Proszę bardzo. Piękna lineczka. I to jest 60 metrów dalej leży sonda. Zobaczymy. Kropelka widzę padła na obiektyw, ale deszcz jest, morzawka, kapuśniaczek. Jest to rzepak. Bardzo daleko sonda spadła. Tak, to 60 metrów linki pięknej. No będzie co zwijać. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda tutaj. Jak to wygląda tutaj. No, ciekawa sonda jest. Całkiem inna jakaś. Zestaw piękny. Przyleciała w nocy. Lądowanie gdzieś o 2:30. Tak ona tu wylądowała. Faktycznie. Tak wygląda tutaj to wszystko. To jest sonda RS90 Alpha. Druga sonda jest to zestaw RS92-SGP-D Digital. No a tam daleko gdzieś jest właśnie czasza sondy spadochronu. Teraz zobaczymy sobie horyzont. W oddali tam jest Konary. Tak to wylądowało w tym miejscu. Parę zdjęć zrobimy.